Siemka mordeczki, z tej strony oczywiście nie kto inny jak was ulubiony tutaj Jupiter, e, czyli oczywiście ToMaSs. Słuchajcie, na wstępie kod promocyjny, no ToMaSs i ty, ty, o my, asy, sy, i ty. Nie wiem, kurde, dajcie mi konta, ja wam piszę ten kod, bo niektórzy naprawdę nie umieją. E, więc lecimy dalej, Milspeczek, macie za darmo Milspeka oczywiście. E, I to by było chyba na tyle. Na początku odcinka idziemy sobie do o, skrzyn, skrzynek bonusowych. Otworzymy sobie skrzynkę diamentową i mamy tutaj szansę na karambit Lore za dziewięć tysięcy oraz na karambit. Yy, no, już nie mówię, bo niestety dropnął nam najtańszy skin dzisiaj. Yy, no trudno się mówi. Oczywiście lecimy z nim na upgrader razy, razy dziesięć, coś takiego może, czek-, czekajcie. piętnaście procent, dobra, prawa strona. Yy, I co, czy siądzie upgrade? No niestety nie siedzi, po drugiej stronie by siadło, no ale trudno się mówi, słuchajcie. Yy, jak zaczęliśmy tak odcinek, to może pójdziemy oczywiście na skrzynkę naszego ulubionego youtubera, mojego i waszego oczywiście, czyli no skrzynka ToMaSs i ty. Mam własną skrzynkę, tak to nie jest sen, mordeczki. Mm, tysiąc trzysta otwarć już ma, więc naprawdę sporo, je-, z racji tego, że skrzynka kosztuje. Yy, o, fajny proficik. No teraz strata niestety. Yy, no skrzynka nie jest droga, nie jest skrzynka droga, więc to akurat jest props za to, że zrobili skrzynkę, która nie jest droga, ale ma fajne skiny, które da się łatwo dropnąć, nie? Ostatnio przecież na odcinku dropłem tą A W P za tysiąc siedemset złotych, nie? Więc naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie, ale dzisiaj coś tutaj nie idzie, nie idzie nam. Skrzynka ToMaSs coś dzisiaj nie idzie, ale zróbmy coś może takiego głupiego trochę. O, teraz fajnie oddała. Tu tylko stówka na minus. O, tu też jest jakiś malutki minusik. Yy, idziemy na kontrakt. Walimy wszystkie drogie skiny na kontrakcik. Zobaczymy, co z tego będzie, słuchajcie. Yy, dajemy osiemset złotych, możemy mieć dwa kafle, mamy jakąś kosę fajną. Na pewno ponad tysiak? Nie, siedemset czterdzieści złotych, kurde, wyglądała na drogą. Wyglądała na drogą, ale taka nie była. Jeszcze raz sobie walniemy. osiemset sześć, dwa, o, to może być tysiąc, tysiąc sto? Nie, jeszcze tańsza. No nie, masakra. Ej, masakra serio, w tym odcinku to jest dosłownie masakra. <laughs> O kurde, no będzie ciężko to odrobić. Będzie ciężko to odrobić. Prawa strona. Siedzi. Dobra, odrobione mamy. Mamy odrobione, ale mnie to nie, nie cieszy. Mnie to, słuchajcie, nie cieszy, was pewnie też. Chcielibyście jeszcze jakiegoś lepszego skina, żebym zrobił, no to lecimy. Stój! No i gówno. Dobra, ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Nara!